Tak wygląda Centrum Szkolenia Pilotów w podlondyńskim Gatwick, gdzie Polacy już uczą się sterować Dreamlinerami. Nasza kamera już tam była i wszystko zaraz pokażemy. Krzysztof Ziemiec, witam i zapraszam na wiadomości.
My szukamy tutaj fachowców.
Bezrobocie atakuje.
Na jedną ofertę było trzydzieści trzech i pół bezrobotnych.
Niestety Urząd Pracy to jedna wielka ściema.
Spada produkcja, kurczy się popyt, dlatego coraz trudniej o pracę w Polsce. Walka o jedną ofertę w pośredniaku jest dziś większa niż kiedyś o jedno miejsce na dobrym kierunku studiów. W tej chwili największe bezrobocie mamy na Mazurach i tych oznaczonych na czerwono województwach. Najłatwiej o pracę jest w Wielkopolsce, Mazowszu, Śląsku i w Małopolsce, ale prognozy mówią, że bezrobocie będzie rosło. Paweł Gadomski.
Oto dwa dyplomy bardzo dobrej polskiej uczelni U A M w Poznaniu. Niestety yy, skończyłem politologię.
A z takim fachem w ręku o pracę niestety nie jest teraz łatwo.
Jedyna praca, jaką mi potem zaproponowano,
Tomasz Wojtalik szukał jej nie tylko w rodzinnym Słupsku, bez efektu.
przez piętnaście miesięcy bezrobocia wysłałem jakieś tysiąc maili z C V. Niestety oferty, jakie są w Urzędzie Pracy, to zazwyczaj murarz, piekarz, stolarz, pomocnik hydraulika, konfekcjoner łososia i ochroniarz.
A i na te oferty jest już sporo chętnych. W Olsztynie o jedno miejsce pracy, jakie pojawi się na tablicy ogłoszeń w pośredniaku, rywalizuje aż trzydziestu trzech bezrobotnych. A że ludzi bez pracy teraz przybywa, to i konkurencja się zaostrza.
To jest tak jak trafić szóstkę w totka. Ciężko. Ciężko, bardzo ciężko.
W całej Polsce średnio na jedną ofertę pracy przypada już czterdziestu czterech bezrobotnych. Urzędnicy z pośredniaków przyznają, że nie są w stanie sami sobie z tym problemem poradzić.
Urzędy pracy są pod krytyką, nieraz słuszną, nieraz niesłuszną, ale one mogą naprawdę tylko łagodzić to bezrobocie. One mogą pomagać, mogą proponować szkolenia.
A sami pracodawcy w poszukiwaniu pracowników coraz rzadziej zwracają się o pomoc do urzędów pracy. Swoje ogłoszenia daje w nich raptem jeden na dziesięciu właścicieli firm.
Są to raczej poszukiwania bardziej poprzez innego rodzaju media, typu internet, typu gazety, tak, czy też po prostu poprzez sieć kontaktów.
Właściciele firm tłumaczą, że w poszukiwaniu pracowników omijają urzędy pracy, bo trudno tam znaleźć ludzi z konkretnym fachem w ręku.
Osoby najczęściej przychodzące z urzędów pracy to są osoby, które wymagają znaczy, dużego procesu szkolenia.
Eksperci narzekają, że odpowiedzialne za walkę z bezrobociem urzędy same często nie nadążają za tym, co dzieje się na rynku pracy. Wtedy ich działalność sprowadza się właściwie do rejestrowania kolejnych bezrobotnych.
Przede wszystkim brakuje osób, które znają się na rynku pracy, pracują z pracodawcami oraz nie mają mentalności urzędników.
To jest clue.
Ze swoimi dyplomami w ręku Tomasz Wojtalik szukał pracy nie tylko w pośredniakach.
Bezrobocie rośnie, Musiałby się zdarzyć cud, żebym dostał pracę. Normalną, dobrą.
Ale czasy są takie, że zdobycie jakiegokolwiek stałego zajęcia to już będzie coś. Na szkolenia bezrobotnych państwo chce wydać setki milionów złotych. Mają być ułatwienia w rejestrowaniu osób bez pracy, ale niewiele to da, jeśli firmy będą bały się zatrudniać nowych pracowników, widząc nadciągające kłopoty. A z gospodarki płyną kolejne sygnały dotyczące spowolnienia. Paweł Gadomski, Wiadomości.